Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Mówiłem Wam, że chcę zmienić olej. No, czekałem cały czas na pogodę, bo przecież było tak zimno, że się nie dało nic zrobić. W końcu mamy jakiś cieplejszy dzień. No to bierzemy się do roboty. Jak wiecie, zmieniłem olej i przy okazji chcę zrobić płukankę. Filtr oleju Mana. No i dostałem reprymendę od jednego widza, że stosowałem podkładkę pod korek miedzianą, kiedy Honda mówi, że ma być aluminiowa. Więc zakupiłem aluminiową od Erlinga. Ok. Wlewamy calutką płukankę. Silnik rozgrzany. Pojechałem specjalnie na krótką przejażdżkę. Niektórzy z Was mówią, że można kupić płukankę byle jakiej firmy, bo to tylko nafta. Nie wiem, może macie rację. Jakoś człowiek się czuje pewniej, jak jest to produkt jakiejś renomowanej firmy. No i odpalamy silnik i zostawiamy na wolnych obrotach na dziesięć minut. Ok, została minutka. Patrzę, słuchajcie, na osłonę i znowu jakiś zwierz chodzi. Czy to znowu kuna, czy może kot? Człowiek bezsilny. Ja mam sierść, mam te yy, odstraszacz elektroniczny, chociaż mówicie, żeby nie dać go w górę, tylko skierować w dół albo w bok. Najlepiej w bok, to może go tu przyczepię do akumulatora. Mam też kostkę W C i dalej coś przychodzi. Ok, czas minął, tylko muszę sobie teraz wjechać na podjazdy. Ok, tu mamy filtr, a tu mamy śrubę spustową.
Ok, filtr popuszczony, na razie go zostawię i odkręcimy koreczek. To była chyba siedemnastka. Ktoś pisał w komentarzu, że podjazdy są bez sensu, że się nie nadają na, na wymianę oleju, bo auto przechylone. Słuchajcie, jak najbardziej się nadają, nawet są o wiele lepsze niż normalna pozycja na podnośniku takim u mechanika, gdzie auto w poziomie, bo jak widać korek spustowy jest od tyłu, więc auto jest przechylone i tym, tym bardziej więcej oleju spłynie podczas spuszczania. No to bierzemy wiadereczko. No i teraz filtr oleju możemy sobie ręką elegancko odkręcić. Ok, i zmienimy uszczeleczkę. Powiem wam, że ja jakoś tak naprawdę bardziej ufam tym podkładkom miedzianym, które mają normalnie przekrój, przekrój owala i one się spłaszczają pod wpływem dokręcenia. Także w tym momencie ona jest ładnie spłaszczona. Natomiast te aluminiowe, one wyglądają jak zwykła podkładka, czyli nic się tu nie spłaszcza. A to jest numer do Hondy. Kupiłem sobie pięć sztuk, żebym nie musiał w przyszłości płacić za przesyłkę, bo cena gówniana, złoty pięćdziesiąt chyba czy ileś, no a przesyłeczka osiem. Okej, no to dokręcamy. Mam w sumie dwa klucze dynamometryczne, większy i mniejszy. Ten większy zaczyna się od czterdziestu i tak trochę nie ufam, czy to rzeczywiście jest czterdzieści, no bo on jest nic praktycznie nie skręcony. Natomiast mały się kończy na trzydziestu. To z ciekawości sobie najpierw dokręcę trzydziestoma i zobaczymy, czy jeszcze potem pójdzie tym dużym, gdzie jest niby czterdzieści. Ok, mamy trzydzieści i dokręcamy.
Ok. W tej chwili jest trzydzieści. I przełożymy nasadkę na duży. No, słuchajcie, nic nie idzie. Pyka od razu, tam gdzie tam się skończyło na czterdzieści. Nic, kompletnie. Czyli jest jakiś błąd. Podejrzewam, że tu właśnie nie jest czterdzieści. Więc, moi drodzy, ja go dokręcę trochę więcej jak czterdzieści. Ok. A może nawet nie był dokręcony na czterdzieści. Popatrzmy teraz. O, trochę poszło. To w sumie, w sumie chyba go nie dokręciłem wtedy na czterdzieści. Dobra. Klucz od razu trzeba z powrotem rozkręcić, żeby się sprężyna nie naciągała. Pamiętajcie o tym. Ok, klucze rozkręcone. No to teraz filtr oleju. Tamten był ten sam model Mana. Widziałem, że był Made in Germany. Popatrzmy, czy ten też jest oryginał niemiecki. Znaczy oryginał na pewno jest, tylko gdzie produkowany, no też Niemcy. Uszczeleczkę należy przesmarować, choćby starym olejem. I dokręcamy filtr tylko ręką. Niektórzy wlewają sobie olej do filtra. Nie jest to głupi pomysł, żeby silnikowi było lżej, żeby było od razu smarowanie. Ale tam jeszcze posprzątamy sobie, wyczyścimy gniazdo. Okej, to wlejemy mu trochę oleju. Czemu by nie zadbać o nasz silnik? Nagrywałem wam filmik o tym Ravenolu, że na ich stronie można sprawdzić, czy kupiliście oryginał, czy podróbkę. Mamy tu kody zdrapkowe, nawet dwa, w razie czego ja jeden zdrapałem. Wszedłem na stronę i pojawiło się gratulacje, kupiłeś oryginalny olej.
Ok, pełnego nie będę wlewał, żeby mi się nie wylało, jak będę dokręcał. No i dokręc-, dokręcamy tyle, ile mamy siły w ręce. Ja lubię mieć wszystko tutaj ładnie czyste, a zawsze nam się coś poleje, więc zmywaczem do hamulców zawsze sobie warto brysnąć. Ok, teraz będzie luks. No to wlewamy. Całe trzy przecinek siedem. Ja kupiłem cztery litry, więc mi zostanie co nieco na potencjalną dolewkę, chociaż Honda w życiu mi nie wzięła nic oleju. No to wlejemy tak, żeby tu zostało na razie kreska pół litra. No dobra, palimy i z ciekawości popatrzymy tam, czy coś nie cieknie. Kontrolka ciśnienia oleju, zobaczymy, czy od razu zgaśnie. No, chwilę się pali i zgasło. Ok, moi drodzy, robota wykonana. Zjeżdżamy furką i cieszymy się, że zrobiliśmy coś samemu. Olej oczywiście zlewamy do jakiegoś baniaka i oddajemy do utylizacji, bo ktoś mi zarzucił w komentarzu, że pewnie jestem wsiurem, który to wylewa w trawę. Nie, nie jestem wsiurem. Zawożę to do M P O. Mam całkiem blisko i bez problemu można to zostawić. Dzięki. Trzymajcie się.